Chciałbym przedstawić tutaj Tomka Kałużę. To jest medalista Mistrzostw Śląska z krzatów, żaczków takich malutkich. Brązowy medalista w singlu i srebrny w deblu. I teraz najmłodsza zawodniczka. Ile masz lat? 6. 6 lat ma. Brawo, dziewczynka. I już potrafi grać. Bardzo lubi grać tenisa stołowego. Proszę.
Bardzo w imieniu Darka Sawickiego tutaj, który mnie zaprosił, dziękuję za zaproszenie, mojego zawodnika młodego Tomka Kałużę i Olę Kałużę. Bardzo zapraszam tylko. I dziękujemy serdecznie. Myślę, że się podobało. Jak ktoś grał w tenisa stołowego, to widział taką trudność, jak można grać tego tenisa. Nie jest to takie proste w sumie. Dziękuję serdecznie, do widzenia.